Wyciągam pompę, co mam laga? Mi w ogóle nie... Ej, błagam, naprawdę zamknij mordę i nic nie śpiewaj.
Ale przecież ja nic teraz nie zrobiłem. O co ci chodzi? Ja nic nie śpiewam teraz.
Ale kurwa, myślisz, że twój mikrofon tego nie wyłapuje?
Nie, ja teraz nic nie śpiewałem, serio. Ej, bez jaj.
Mi w ogóle nie... Ej, błagam, naprawdę zamknij mordę i nic nie śpiewaj.
Dobra, mów mi.
Ale przecież ja nic teraz nie zrobiłem.
Teraz co mam robić?
O co ci chodzi? Ja nic nie śpiewam teraz.
Ale kurwa, myślisz, że twój mikrofon tego nie wyłapuje?
Słyszysz?
Nie, ja teraz nic nie śpiewałem, serio. Ej, bez jaj.
E.
No co?
No to powiedz mi, kurwa, jak to zrobić z tym.
Nie, nie włączaj CS-a, nie włączaj, będziesz musiał go zresetować. Najpierw, żeby go... Napisałem ci komendę. Już ci daję streamka. Bo musisz zrobić bardzo, bardzo trudną rzecz, która się nazywa po prostu wejść tu. Wejść w to właściwości, no to taki typowy, no nie?
Mm.
Ogólne i tutaj musisz sobie wpisać to, co ci napisałem na czacie i to tyle. I sobie wyłączasz i włączasz CSK i możesz już.
Ale jak nie jestem w CS-ie?
Nie, no właśnie tak musisz zrobić, że nie jesteś w CS-ie, wpisujesz to i włączasz CS-a potem.
A czyli jak teraz nie mam uruchomionego CS-a i teraz muszę...
I jest dobrze. Tak, i teraz musisz to wpisać.
Dobra, dobra, czekaj, właściwości, opcje uruchamiania, allow third party software,
Jedna osoba ogląda, mamy to!
graj. U mnie też jedna i to jestem ja.
Jest! Trzeba się jakoś wybić.
Ja.
Nie no, to nie wiem, były jakieś sposoby, ja już zapomniałem. Pisanie na Discordzie. <laughs> Wbij na live! Dobra, no to dawaj, wchodzimy i gramy skrzydlaka, bo nie wiem, czy to jest. Zaproszę go tu.
Kogo?
Tego kolegę, żebyśmy zagrali tego premiera. On ogarnia, on ma koskę. Jak coś. I brat dosłownie otworzył dwie skrzynki i dwa złote itemki, więc nie dość, że fart, to jeszcze... Kurwa fart. Czemu ty nie masz... A, mi nie pokazuje kurna, żebyś miał... O. Przez chwilę mi nie pokazywało, że nie masz rangę w ogóle. Zaprosiłem go. A nie, bo on gra, dobra. Chcesz na pewno grać z jakimiś odklejeńcami, czy
Kurwa, zamknij mordę.
czekamy na niego?
Poczekaj, zamknij mordę na chwilę.
Jak ktoś mi dał lajka. To ty?
Poczekaj, mówię, zamknij mordę, kurwa.
Dobra, weź, bo mi zdejmą streama. Jeszcze mnie pobiją.
Ja słyszę, kurwa, jakąś muzykę, nie wiem skąd.
Ale taką...
A, dobra, wiem skąd.
How do you feel? How do you feel? To o to ci chodziło?
Ta, bo ja byłem na twoim streamie, kurwa.
No właśnie, no ja sobie włączyłem muzyczkę.
Czekaj, Counter Strike 2.
Możesz sobie po prostu wejść na mojego streama, oglądać go, ale sobie wycisz telefon po prostu i tyle.
Nie, nie będę kurwa na twojego streamu wchodził, daj mi spokój.
Aha, ale dzięki za polubienie.
A ty, ja ci nic nie polubiłem, ja nawet na swoim streamie nie byłem, chłopie.
Aha, to dostałem lajka.
Ja mówiłem o twoim streamie na na Discordzie.
Ej, to ktoś mi dał polubienie.
Uuu, Sigma!
Ale nikt nie ogląda, what the fuck? <laughs> Ej, nikt nie ogląda, ale dali mi There's... We can <laughs> Czekaj, jak to było, już nie pamiętam. Dobra, nieważne. To zagrajmy skrzydlaka, bo ja nie chcę grać z Ruskami, których pewnie nam wczyta na premierze.
Ale nie grajmy tylko skrzydlaków.
Nie, dobra, jednego zagramy i poszukam na tym, na... <clears throat> Jak to się nazywało, chcę zagrać, o, no. I może on skończy, bo jest 2-0 dla niego.
Dobra.
Ma some water, some ice.
Zamknij mordę!
S? Zdejmą ci streama. Uwierz mi, karma wraca.
Nie, kurwa, przyciszam cię i tyle po prostu, kurwa, już mnie wkurwiasz.
Dobra, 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 już nie będę śpiewać. Ej! Nie wyciszaj mnie, bo kurna wiesz, no musimy gadać.
Nie wyciszam cię, tylko przyciszam!
A, powiedzieć wyciszać akurat.
Nie, powiedziałem wyciszam.
Ej, bo ten typ w ogóle się nie rusza jak coś. On dosłownie się patrzył w jedno miejsce, zacząłem do niego strzelać i on się w ogóle nie ruszał praktycznie. Nie wiem, on jadł bułkę, czy o co mu chodzi, że się nie ruszał? A teammate'a to ma niezłego z tym pingiem. O.
Lesson orders. Czekaj, po co on kupił AWP, jak za chwilę zdechnie?
To ja.
A. Myślałem, że ty zginąłeś.
Nie.
No ale teraz zamieniam się z tobą. <laughs> O kurwa, ale mi wyjebał. Dwa razy pod rząd mi wyjebał. On chyba gra bez teammate'a chyba dzisiaj. Solo skrzydlak.
Ale mu wyjebałem heada.
No ja mu wyjebałem drugiego.
O, jestem.
Czemu mi... Ej! Czemu mi celownik nie celownikował? Ja wziąłem dosłownie celownik i kurde, <laughs> nie wiem.
Celownik nie celownikuje, ja pierdolę.
Dosłownie! No ja kliknąłem celownik i mi nagle ten celownik przestał celownikować. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, po prostu przestał mi zoomować. Tak po prostu, ja nic nie kliknąłem. Nie miło. Nawet nas...
Celownik mi nie celownikuje.
No właśnie, no kurwa, no. <laughs>
Na prawo jest.
O! Ale jestem debilem. Dobra, poczekaj.
A żeś się wyjebał.
Dobra, ale ty też masz niezłego aima, tak samo jak ja.
No kurwa!
Odpaliło ci się mój aim, czy o co ci chodzi?
Tak. Nie wiem, ale nie, u mnie dosłownie, u mnie go kurwa trafiałem.
Dobra, pamiętaj, CS jest odklejony.
Nie, ja gram jeszcze normalnie, gram kurwa sobie Glocka.
Nie, kurna, ja wpitalam się człowieku na sajta niczym jego stary z mlekiem, kurna, do domu. Ma zero, ma zero, ma zero, ma zero, ma zero, ma zero.
Dobra,
Nice.
ja chciałem normalnie, <laughs> on miał dosłownie 1 HP.
<laughs> Jaki unlucky.
Ja chciałem normalnie, ale jak mi gościu kurwa się kampi z PM-em, to ja nie gram normalnie chyba. Będą mieli wpierdol i tyle.
Gdzie ty jesteś? Ja tam sprawdzałem, człowieku, on się tam z dupy on jest pod ten, psami. O.
On się kurwa nie spalił?
No właśnie też się zastanawiam.
61 dostał ode mnie, ten w Biblio.
Think for you to give up. 1 HP mi zadał tym grenade'em.
A dobra, on maloła ten na tym, za ścianą.
Nie!
Co ty kurwa robisz?
Nie mogę się ruszyć, bo... Aha! Bo zminimalizowała mi się ten. Gra. Zajebiście, kurwa. Dobra. Weźmy się skupmy, bo przegrywamy z jakimiś cfelami, co mają...
No kurwo!
Co?
Streama przecież mam, debilu jebany!
<laughs> I co z tego?
Nie.
Ale nie powiedziałem nie, żeby się zabili czy coś. Pilnuję się. Pewnie i tak nikt nie ogląda, ale okej. Tam jest, no. Jak coś.
Nie możesz kurwa zjebie mówić C-word, ty jesteś pierdolnięty jakiś?
<laughs>
Kurwa szmato mała. Cwaniaku ty.
Nie mówiłeś nic o tym, ale nie ostrzegałeś, nie ostrzegałeś.
Naprawdę kurwa.
Już tak nie będę. Ostrzegałem, żebym nie mówił, żeby się, no.
Pomyślałem, że jesteś tyle inteligentny, żeby wiedzieć, jakich słów kurwa nie możesz mówić.
Dlaczego on ma M-kę już, no? Wkurwia mnie to. Dobra, mi się już nie chce, kurna, w ogóle grać i idę się zabić.
O, laga miałem, super.
0 ma 1.
No spoko, ja go coś tam trafiłem chyba, ale nie wiem. Leży jeden. Drugi jest na Biblia?
Ta. No już go nie ma.
Nice.
Jest tam nadal za tym. Tam gdzie zwykle był.
Jeden jest znowu na Biblia.
Dead.
Nice. Jeden jest Biblia, więc możesz ich plantować. Dobra, nie wiem, on dostał heada ode mnie. Dostał heada i chyba raz w ciało. Nice. A ja mu w 6 hitach 42 zadałem, chłopie.
Jesteśmy już na łatwiejszej połowie.
Mhm. Apsy chyba.
Jest, apsy. Dead.
Nice.
Drugie też apsy.
Jest apsy.
Nice!
Ja pierdolę, jebane barierki.
Nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj, graj na czas. To nie ma sensu. Niech on kurwa zejdzie.
Ej, dobra, nie wiem, on dosłownie wie, kurwa, z której strony ja wyjdę, stary.
Dobra, no to taktyka na geja. Dead one.
Nice.
Jest, apsy. Będzie chciał wyjść. Mam bombę ze sobą, więc.
Jest, dostał mocno.
Nie trafiłem grenade'em. Kurde.
We mnie trafiłeś.
<laughs> Ja chciałem trafić te drzwi. Moja petka!
Jak on cię zabił niby?
Moja biedna petka, weź ją! Jest.
Jak on cię kurwa niby zabił, chłopie?
Nie wiem, dostałem dwa heady tak instant. Petka oddaje, tak zwany.
Zamknij mordę, proszę.
Dobra, weź, proszę, nie bądź taki agresywny, bo za chwilę przez ciebie zdejmą, nie przeze mnie.
Kurwa nie.
Clear. Tutaj ściana i ten. A nie, jest tutaj typ. Nie wiem, gdzie jest drugie, ale albo apsy, albo... Nie wiem gdzie. Jest apsy. Apsy. Będzie iść na side'a.
Dobra, kurwa, ja myślałem, że on już tam zeskoczył.
Nie wiem, co on robi, ale ma chyba bombę, no nie? No tak myślałem.
Ale Pepe Bison jest tak chujową bronią.
Tak szczerze? Real, bo to bije tylko 16 i wiertarą przyjedziesz typa dwa razy szybciej niż on go ciebie zabije tym czymś.
No. A psy chyba znowu będą?
Patrzę. Jest apsy jeden.
No. O kurwa.
Full flasha dostałem.
Ja też.
Zszedł pewnie albo coś.
Nie, oboje są na górze. Leży jeden. Ej, na dole jest chyba.
Tak, jest przy tym. Przy tym gościem. Nice. Dobra. To wygrywamy to. Oni już są w strachu.
Ja idę na lewo, jak coś.
Ja idę na prawo im wjechać, bo nie mam hajsu. A to zawsze oddaję. Najwyżej zostaniesz 1 na 1. Nie ma ich tu. Apsy chyba poszli.
Jest jeden, jest jeden, jest jeden był tam.
No jest, jest, jest. Grenade'a nie mam, bym mu rzucił.
Kurwa, źle ten.
Dobra. Oni muszą wyjść, na chillu.
Jeden maloła chyba.
Idę mu wyjść, tak totalnie. No, właśnie.
Nice.
Nie, on P90, oddawaj mi moją wiertarę.
Kurwa, dobra, nie, ja miałem takie stary, ja mu dosłownie... Ja mu strzeliłem heada, on dostał 81. A u mnie on już się położył, kurwa. Idę na prawo za WP. Poczekam na nich w bibliotece.
Ja idę tutaj patrzeć, kurde. Zjarali mi lewą stronę.
U mnie rzucili najda. Drugiego najda rzucili.
Będą chyba iść na to, bo... Chyba że to fake. Flasha idą na moją stronę. Drugi flash, oni raszują tą drugą stronę.
Ja im tu Polaka rzuciłem.
Apsy chyba. Apsy!
Na sajcie jest.
Dead, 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 już.
Na sajcie jest też.
Ja.
Nice.
Dobra, nie wiem, kurwa.
Dobra, nice try.
On u mnie heada dostał.
Nadal jedna osoba. Sad. Nadal nie wiem, skąd mam tego lajka. I to jest zagadka życia, chyba nigdy się nie dowiemy. Chyba że ty mnie kurwa trolujesz.
Ja ich flashuję. Nie, nie troluję cię, naprawdę ci nie dam tego lajka.
No to kurwa nie wiem.
Leży jeden.
Skibidi.
Ups jest. Ups jest, dostał trochę. Galiara ma. Paka jest na ich spawnie, więc. Nice. Czy on dostał ode mnie? Nie wiem ile, 99 chyba dostał ode mnie. Bo nie widzę dokładnie, mam kurwa jakieś takie rozmazane te cyferki.
Ja sobie wyłączę za chwilę Spotify, bo jest za głośny. Wiesz, na Fortnite można było, bo było słychać kroki, a teraz tutaj nie słychać.
Ale co?
Bo mam Spotify zbyt głośnego. Bo nie słyszę kroków.
Aha. A ja mam przyciszonego Spotify'a lekko.
A, dobra, ja sobie chyba wyłączę, bo... W sensie, ja może sobie też przyciszę.
Wiedział o mnie pedał. Pierdolę, wyłączam tego streama, laguje mi za bardzo.
Ale mu wyjebałem.
Nice.
Dobra. Nice. Z remisu chyba też się da dostać awans, tylko trzeba coś tam, nie wiem. Trzeba być dobrym, czy coś takiego, nie wiem. Oni mają takie swoje własne rank-upy, no nie?
Chuj wie.
Jakby to powiedzieć, nie wiem, jak to działa. Ale wiem, że chyba się da. Możemy zagrać, jak chcesz czego. To dołącz do mnie.
Już, czekaj.
Idę się... Chyba... Dobra, poczekaj chwilę, idę się wysrać.
Spoko. Jak coś, to teraz możesz sobie pierdolić co chcesz. Bo kurwa.
Wyłączę streama.
Ta, wyłączyłem.
Dobra, dobra. A, nie udało mi się dołączyć do swojej sesji.
Za bardzo mi lagowało.
Weź mi do mnie dołącz po prostu.
No właśnie, czekaj.
Dołącz, ja idę się wysrać i pozapraszam jakichś ludzi.
Spoko. Ta, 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 ta.
La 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 la. La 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 la.
Zagadka życia. Kto mi dał tego kurwa like?
Nie wiem.
Dobra, zapraszam. Krystek. Jakiś... Coś takiego. Jakiś typ taki. Jogurcik.
Covering my ears like a kid.
Ej, no kurna, nikt nie chce dołączyć.
Jak to by chciał do ciebie dołączać, kurwa.
No to w sumie realno. <laughs> Ale nadal się zastanawiam.
Z tym lajkiem?
Człowieku, like, to jest mój pierwszy like, człowieku. Nadal się zastanawiam, kto mi go dał. YouTube mi go dał z litości.
<laughs> Chyba tak.
It's my life. No, chyba nikt nie chce dołączyć. No i jesteśmy w piście.
Wiesz co, jakbyś poczekał parę godzin, nie wiem, tak z 2-3, to ja bym ogarnął dwójkę, myślę.
Jakiego wujka?
Dwójkę, kurwa, dwójkę typa.
Dwójkę ja usłyszałem, człowieku.
Dobra, no to jeszcze raz skrzydłowego, czy już nie chcesz?
Nie, nie chce mi się, kurwa. Chodźmy na Minecrafta się ze sobą pobić.
Nie, człowieku, ja jestem upośledzony w Minecrafcie. Czwartego stopnia.
A myślisz, że ja nie?
Nie, bo oddałem ci mieczyk.
Dobra, nie pierdol, chodź na Minecrafta się pobijemy.
A to muszę zmienić, poczekaj. A to muszę... CSGO WBIJAJ Live, no to teraz muszę zmienić przez ciebie wszystko. Wszystko przez ciebie. Problemy, tylko ty. Ty jesteś problemem. Nie ja.
Pierdalej.
Czekaj, a da się zmienić nazwę? Pewnie się da. Ta, chyba się da. Jednak się nie da.